Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj robimy skiny do Minecrafta, ale losuję jakiego. Co to będzie? No nie, tylko nie papuga. Dobra, jesteśmy już w Skindexie. Tylko jaką papugę zrobić? Najłatwiej by było czerwoną, więc robię zieloną. Nie no, tak szczerze to czerwoną. Tylko że tutaj... Nie piszcie mi od razu, że ja niby zieloną robię, tylko z tyłu taki ogonek zielony. Zaznaczam tylko na razie. Jaki mniej więcej ma być. Później to się wycieniuje, czy jak to się tam nazywa, nie wiem. Zmęczony jestem. Teraz się wycieniuje. Welcome in Europa. Nie jest źle, ale się przyda wziąć ten kolor i tutaj tak leciutko. Dobra, jest git. Teraz można czerwonym tu domalować inne części. Przykładowo, nie no, zacznę od głowy, tak szczerze. Głowa jest zamalowana. Dawno nie robiłem tak szczerze skinów. Tyk. Dziób nie wyszedł tak źle, tak szczerze. Dobra, to oczy teraz, albo bardziej to cieniowanie może. Cyk. Nie wychodzi dobrze, ale na końcu się poprawi. Chyba że będzie dobrze. Nie pytajcie, ostatnio ogólnie lubię muzykę Europapa. Europepperoni. Nie no, tak no, dosłownie na Spotify'u sobie jak gram na komputerze puszczam.
Dobra. Chyba nie. W sensie, no, takie, ale jakby to dodać jeszcze to białe. Może być. Oczywiście tutaj też kolory różne. Jest git. Na razie. Ogon bym tak szczerze podłużył. I to zrobię. Napiszcie w komentarzach, co będziecie w wakacje robić. Ja tak szczerze grać. I podlewać rośliny na ogródku. Dla tych, co nie wiedzą, jak wygląda trawa, to też zrobię film. Spokojnie. Wreszcie zobaczycie. Mnie nie obchodzi, czy chcecie, czy nie. I tak zobaczycie. Europa, pa, pa. Czemu ja tak robię, a nie wypełniam? Nie wiem. Dzisiaj w szkole miałem taką jakby wycieczkę i mnie cały dzień głowa bolała, bo słońce 30 ponad stopni. I to cały czas na słońcu. Jakbyście pytali, czemu czasami nie gadam w jakichś momentach, to bo mi się nie chce. Nie no, wiem, że tu nie wyszło. Tu jest lepiej dużo, ale trudno. Co to jest? Co to robi? A, dobra, już wiem.
Tego na razie nie będę używał. Nie wiem, czy w ogóle będę. Ale wiem, że ten skin jest naprawdę piękny. Czemu się zbugowało? I co tu się stało? Ja dosłownie nic robić nie mogę. Na chwilę przerwanie. Dobra, jest lepiej niż wcześniej było nawet, bo teraz mogę chociaż sobie... No. Naprawione najważniejsze. I ogłaszam, że w piątek będzie live. Chyba nawet posta takiego zrobiłem. Tak, zrobiłem. I jeszcze ogłaszam tak dodatkowo, jakby ktoś nie wiedział. Jest git. Oczywiście Minecrafta mi wywaliło z telefonu, bo mam nowy telefon. I Mojang mi mówi nie, bo ty nie masz Minecrafta i nie możesz go zainstalować, nie możesz go... Nic nie mogę z Minecraftem. Znaczy mogę w sumie robić odcinki, ale to z konsoli, nie z telefonu, a na konsoli się nie przetestuje tego skina. Bo on jest na konsoli, a nie na telefonie.
Ej, i w sumie można ogon trochę ulepszyć. Nie, chociaż zmienię kolor w ogóle ogona, bo... Albo co ja robię? Po co? Jak to jest dobry kolor w Minecrafcie normalnie tak jest. No ja robię minecraftowego skina. Jak ktoś chce też sobie zrobić skina na urządzenie jakieś, to Skindex chyba wiadomo, nie? Tu jest napis na górze nawet. Nie The Skindex, tylko po prostu Skindex się wpisuje i wyskakuje. Zamaluję go całego. O nie! To się wyklepie. To też. To. To. Resztę trzeba ręcznie. Jezus. A i ogólnie będą odcinki z Minecrafta z skinami, ale nie tymi, co teraz robię, tylko innymi, bo jakby mam komputer nowy i na komputerze będę grał, tylko na razie jeszcze muszę ogarnąć co tam, bo tak szczerze to nowy, nigdy nie grałem na komputerze, ale już prawie wszystko ogarniam. W sensie grałem, ale przed tym jak go kupiłem, to nie grałem. I dobra. Napiszcie też w komentarzach, jak chcecie, nie musicie. Jaki jest wasz ulubiony kraj? Oprócz Polski w sensie, bo Polska to wiadomo. Pierwsze miejsce. Tutaj jakieś kropeczki, tu, tu. Najgorzej, ale najlepiej będzie ze skinem Europapa. Tak, najgorzej, ale najlepiej.
Cyk, jeden klocek. Cyk, jeden klocek. Zmiana koloru na... Nie no, za jasny. Na taki niech będzie. No jest jakaś różnica. Od tyłu teraz zacznę. Żeby było łatwiej. Jak chcecie odcinki z Brawl Starsa, to próg 10 łapek musi być przekroczony. Robię to takie łatwe, dlatego że zaraz wracam. Dobra, wróciłem. Przerwa techniczna była. I można malować. Chyba. Welcome in Europe. No i tu. I to już chyba wszystko, jeśli chodzi o ten kolor. Wszystko. No trochę go ściemnić. Może być. I no nasz skin już prawie tak szczerze gotowy. Tutaj zamalować, tutaj. Jak przekroczymy próg 1000 subskrypcji, to będzie przedłużany live. Ale taki przedłużany, że w sensie 10 łapek to 10 minut. Dobra, niech będzie. Tutaj oczywiście. Tu. Tutaj. Tu, tu. Tu.
No i co, no skin zrobiony, no to pobrać. Plik pobrany. No i tak szczerze to gotowe. Jak chcecie ten skin, to wyślę, tak szczerze. Tylko zapomniałem, jak to się wysyła. O tu. Upload. Internet mi dzisiaj nie współpracuje, więc na chwilę przerwę. Ogólnie to jednak nie wyślę, bo no niestety coś mi się tu popsuło. Hasło mam dobre, nazwę dobrą, ale nie chcę zalogować. Wpisywałem, ale nie działa, więc no niestety nie będzie. Ale do widzenia, koniec odcinka. Następny powinien być jutro, albo później, albo nigdy, jak to ja. No to do widzenia.